And if my body makes it out unscathed and safe from broken vows, a promise broken leaves me holding on. I just can't get a hold of why we always hurt the ones we love, and burning hearts still keep us strong.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Słuchajcie, jesteśmy w centrum miasta i to tak centralnie w centrum miasta. Gdzieś przed wami Aleje Częstochowskie. Tam jest papież, żółw, ale to tam <laughs> takie tam. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, dlaczego z centrum, dlaczego w ogóle Kina związane włosy, nie? Bo to się jednak na vlogach zdarza rzadko. Wiem, że w rozpuszczonych wyglądam lepiej, ostatnio się staram właśnie w rozpuszczonych chodzić. Ale. Obiecałam wam na dzisiaj vloga. Szczerze, ten vlog się odkładał od jakiegoś czasu. Ogólnie jakiś czas temu rozmawiałam z moją koleżanką na temat zrobienia czegoś. Zresztą, kurwa, widzicie po tytule. Chciałam sobie zrobić tatuaż. Znaczy ona do mnie zadzwoniła, tam rozmawialiśmy o tatuażu. Ona mówiła, żeby sobie chciała zrobić. I ja stwierdziłam, że może to już jest czas, żeby sobie ten trzeci tatuaż odkładany od dawna też pierdyknąć. W ogóle długo myślałam, co wiedziałam. Wiedziałam, że chcę jakieś trzy rzeczy. Dwie wypełnione, trzecia miała być pusta. Tu się troszkę koncepcja zmieniła. Początkowo miały być gwiazdki, ale stwierdziłam, że zdecydowanie bliższe mojemu sercu są nutki. Jednak w takim miejscu to raczej nutki. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie wiem, co wy tam widzicie. Ale właśnie sobie pierdyknęłam tatuaż. Tylko że teraz muszę uważać, bo <coughs> za uchem folii się założyć nie da. Także teraz będę mieć też problem mały z słuchawkami przez najbliższe dni, żeby nie dotykały. Natomiast powiem wam, że się cykałam. Troszkę się cykałam, przyznaję się. Głównie ze względu na to, że wiecie, no, ci, którzy mają tatuaż, wiedzą, że robienie go na kości boli najbardziej. I jednak jak się robi tatuaż za uchem, to tam są głównie kości. Nie ukrywam, że lekko wycykana byłam, ale się okazało, że całkiem niesłusznie. Robiłam go w tym salonie, w którym robię zawsze i można by powiedzieć znajomego w pewien sposób. Także, no powiem wam, że zrobił to w 20, no może 25 minut. Także na chilloucie wzór jest od Wiza wizualnego. Wizu, dziękuję ci bardzo serdecznie za twój wkład w to. Może tego nie widać, ale to ostatnia nutka jest jasno-zielona. Także dwie są czarne, jedna jest jasno-zielona. Taki był plan, taki był zamysł. I to ma dla mnie głębsze znaczenie, o którym się tutaj jakoś rozwodzić nie będę. Natomiast słuchajcie, jako że jechałam do centrum, to stwierdziłam, że wpadnę do Empiku. W Empiku jakiś czas temu, jak wam obiecałam, zamówiłam zdjęcia Czyli najbliższe 100 autografów, które będę wysyłać, będą to na pewno autografy ze zdjęciem, które może mi się uda tu wyszukać. A, tak przy okazji, już ten dziennik emisja limitowana za 15 zł mi wpadło w ręce w Empiku. Stwierdziłam, że dlaczego nie. Właśnie mi po części autobus spierdziela, ale mam daleko do przystanku, więc nawet o tym nie myślę. O, czekajcie. Już sobie jedno wyciągnąłem, żeby sprawdzić, jak wygląda. Także na takich oto zdjęciach najbliższe 100 osób dostanie autograf. Czy będzie tego więcej, się okaże. Zobaczymy w ogóle, na ile mi ta stówka starczy. Także wiecie, no cykałam się z tym tatuażem, a się okazało, że w sumie nie bolało, ale ja mam... Kurwa, dzięki katedra, dzięki! O, kolejny autobus mi spierdala. Na szczęście ja stąd mam dużo autobusów. Co się ludzie tak dziwnie patrzą, jakby nigdy nie widzieli kogoś, kto idzie i gada do kamery. Da! No, pewnie się, wiecie, KinaCzewa, no. Wczoraj mnie gościu pod sklepem zatrzymał, znaczy szłam do siostrzenicy, on szedł do sklepu, wyskoczył ze sklepu i zestrzelił ze mną fotę. Miłe, miłe, nie powiem, bo miłe. Tak, ale wracając do tego, czy bolał, ja mam wysoki próg bólu, <laughs> więc tym się nie sugerujcie. Natomiast jedyny dyskomfort miałam, jak kończąc tatuaż, tutaj jest ta kość od żuchwy. Jak na to wchodził, to nie tyle bolało, co było takie nieprzyjemne napięcie. No ale tak poza tym to spoko, jak mówię, 20 parę minut roboty. Tatuaż jest! Właśnie chciałam za uchem, ze względu na to, że tak, ja zawsze noszę długie włosy, zawsze. Więc zawsze, jeżeli trzeba będzie, to jestem w stanie ukryć. Nie jest to jakieś wielkie, więc też tym problemu nie będzie. Także teraz tylko po obiad, bo po drodze. Co z tego, że jest godzina 11. W ogóle wstałam specjalnie wcześniej dzisiaj. Także, nie wiecie, poświęcenie musi być. No, ale w każdym bądź razie po obiad, do domu i na kurwę maścią co godzinę. Także w najbliższym czasie, jeżeli będą vlogi, tudzież jeżeli będą jakieś let's playe nagrywane, to niestety w związanych włosach i na chujowych słuchawkach. Ale to myślę, że już tak sobie z tydzień położę, maksymalnie dwa, tak żeby mieć pewność, że się wszystko ładnie, dobrze zagoiło. I spoko. Dobra, misiaczki. To tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się i cześć!